Hej, witam serdecznie. Dzisiaj zobaczymy sobie, czy jesteście sobie przeznaczeni, jakie są twoje uczucia, jaka jest twoja energia, ale też uczucia oczywiście drugiej osoby. Zobaczymy sobie słabości, jak i też silne strony tej waszej relacji i w co, w co warto jakby dalej inwestować, a w co nie warto, czy odpuścić po prostu. Także serdecznie zapraszam. Przypominam, że każda karta w tym rozkładzie ma swój aspekt, także warto zostać do końca, ponieważ no zwyczajnie żadna karta nie stwierdza jakby całości rozkładu, więc warto, warto tutaj poznać całość. Także zaczynamy od twoich uczuć. Tutaj mamy uczucia drugiej osoby i tutaj wasza wspólna energia. Także zaczniemy sobie od, można powiedzieć, właśnie takiego o rozpoczęcia właśnie dosyć ogólnego. I zaczynamy od tych uczuć, zaczynamy od twoich uczuć na pozycji pierwszej w karcie czterech kielichów. Cztery kielichy w tej pozycji sugeruje na emocjonalne zamknięcie, dosyć duże niezadowolenie lub brak pełnej satysfakcji w relacji. Więc możliwe, że choć ta osoba jest obecna w twoim życiu, nie dostrzegasz w niej źródła prawdziwego spełnienia. Możesz czuć się znużona lub rozczarowana, nawet jeśli związek obiektywnie nie jest zły, albo na przykład z zewnątrz ten związek wygląda dobrze, na przykład dla osób postronnych. Karta ta często symbolizuje emocjonalne wypalenie lub brak ekscytacji. Być może masz wrażenie, że ta relacja nie daje ci tego, napra- czego naprawdę pragniesz. Możliwe również, że trwasz w tej sytuacji z przyzwyczajenia lub lęku przed zmianą. Czwórka kielichów sugeruje, że możesz ignorować pewne emocjonalne możliwości, które życie przed tobą stawia, a zamiast tego skupiać się na tym, co, co cię nie, nie satysfakcjonuje. To może oznaczać, że nie dostrzegasz wartości tej relacji lub nie jesteś jeszcze gotowa na pełne emocjonalne zaangażowanie. Karta może też sugerować, że twoje uczucia są zahamowane przez wcześniejsze doświadczenia lub obawy związane z przyszłością. Czy masz wrażenie, że coś powstrzymuje cię przed otwarciem się na tę osobę? Albo czy czujesz, że ta relacja nie budzi w tobie takich emocji, jakich byś oczekiwała? Tutaj możliwe, że podświadomie odpychasz to, co mogłoby ci dać szczęście, ponieważ boisz się ryzyka lub zaangażowania. Ważne jest, abyś zastanowiła się, czy twoje emocjonalne wycofanie wynika z realnych problemów w tej relacji, czy raczej z twojego wewnętrznego stanu. Być może to nie osoba, lecz twój własny sposób patrzenia na sytuację sprawia, że masz wątpliwości i czujesz się emocjonalnie odizolowana. Czwórka kielichów podpowiada, że warto spojrzeć głębiej w siebie i zastanowić się, czy to uczucie, to uczucie znużenia wynika z konkretnej relacji, czy może z twoich własnych blokad, które są w środku. Natomiast oczywiście, jeżeli gdzieś tam relacja już, można powiedzieć, jest taka właśnie nużąca, to też oczywiście opcją jest, że zwyczajnie ten mężczyzna, ten partner twój, czy też partnerka, no już zwyczajnie nie daje ci tego, czego oczekujesz. I wtedy albo trzeba porozmawiać i to zmienić, no albo niestety zmienić osobę po prostu. Także tutaj myślę taka wskazówka dla ciebie. Druga pozycja, piątka monet w pozycji prostej jako karta opisująca uczucia drugiej osoby względem ciebie, wskazuje na, na dosyć silne poczucie braku, dosyć silne poczucie straty lub emocjonalnego odrzucenia. I to może być sygnał, że ta osoba czuje się samotna w tej relacji albo niepewna, czy jest przez ciebie akceptowana i kochana. To jest karta związana z trudnościami, więc możliwe, że ta osoba ma wrażenie, iż wasza więź nie jest tak stabilna, jakby tego chciała. Karta ta często opisuje uczucie osamotnienia, nieporozumienia lub nawet lęku przed utratą bliskiej osoby. Może to oznaczać, że ta osoba odczuwa brak wsparcia z twojej strony lub ma wrażenie, że oddalacie się od siebie. No to też widać, że jest związane z tym, co ty czujesz, no bo jednak jakby nie było, oboje tutaj w tej sytuacji czujecie takie dosyć negatywne uczucia, powiedziałbym. No w sensie może nie typowo negatywne, ale też nie jakieś dobre, nie jakieś pozytywne. Bardziej faktycznie jakbyście się oboje od siebie oddalali. Przez to też ta osoba, o której myślisz, może czuć ten brak wsparcia, no bo jakby oddalacie się od siebie, więc potencjalnie ta osoba może czuć ten brak wsparcia i, i gdzieś tam brak tej relacji takiej bliskiej. To co, to co więcej, to jest to, że czasami ta piątka monet sugeruje, że ktoś czuje się niegodny miłości, więc może w jej myślach pojawiać się obawa, że nie spełnia twoich oczekiwań. Możliwe też, że boi się, iż, jest, iż nie jesteście w stanie nie jesteście w stanie razem pokonać trudności, jakie, jakie pojawiają się w waszej relacji, że też oboje poniekąd poddaliście się w tym pokonywaniu trudności. Więc jeśli wami, jeśli między wami były niedawno jakieś konflikty, to ta osoba może odczuwać ból i smutek, choć jednocześnie może mieć nadzieję, że mimo trudności nadal możecie iść razem przez życie. Piątka monet często pokazuje sytuację, w której ktoś wciąż trwa przy kimś pomimo trudności. To jest też w sumie ciekawa sprawa, dlatego że ono też jakby tak jakby oboje taką energią emanujecie, gdzie trwacie obok siebie, mimo tego, że ta relacja już nie daje wam szczęścia.
Więc tutaj też pytanie do ciebie, czy zauważyłaś w jej zachowaniu oznaki dystansu, jakiegoś smutku lub obaw? Może w jakiś sposób daje ci znać, że potrzebuje więcej wsparcia i zrozumienia? No też pytanie oczywiście drugie, czy ty chcesz to wsparcie dać tej osobie, szczególnie jeżeli już na przykład jesteście po jakichś kłótniach i tak dalej, no to raczej może być z tym problem tak świadomie dawać takie wsparcie, no bo jednak może ty też by chciałaś też byś chciała wsparcia, a po prostu tak jakby oboje nie chcecie go sobie dać, dlatego że już nie czujecie tego samego co kiedyś. No tutaj oczywiście sytuacja, którą, którą trzeba w pewien sposób w głowie sobie uporządkować. I na koniec dwa miecze. Dwa miecze w pozycji prostej, jako karta opisująca waszą wspólną energię, wskazuje na napięcie, na zawieszenie i brak jasności w tej relacji. Oboje możecie unikać konfrontacji z rzeczywistością i trudnych decyzji, które należałoby podjąć, aby określić kierunek, w jakim zmierza wasz związek. To jest energia niezdecydowania, czyli coś w tej relacji pozostaje nierozwiązane, a wy oboje możecie uciekać od rozmowy o tym, co naprawdę czujecie. Karta ta często pojawia się w sytuacjach, gdy obie strony próbują ignorować problemy, zamiast się z nimi zmierzyć. Możliwe, że każdy, każdy z was ma wątpliwości co do przyszłości tego związku, ale jednocześnie żadna nie chce podjąć ostatecznej decyzji. Może to wynikać ze strachu przed tym, co przyniesie przyszłość, lub z niechęci do ranienia drugiej osoby. Wasza relacja może funkcjonować w stanie zawieszenia, gdzie jedno czeka na ruch drugiego, a w rezultacie nic się nie zmienia. Istnieje tu pewnego rodzaju emocjonalna blokada. Czy to ty, czy to druga osoba, ktoś nie chce lub nie potrafi otworzyć się w pełni na rozmowę o prawdziwych uczuciach i potrzebach waszych. Ważnym aspektem tej karty jest także wewnętrzna sprzeczność. Możecie czuć coś silnego względem siebie, ale jednocześnie obawiać się konsekwencji tej relacji. Być może są elementy, które was przyciągają, ale i tak, ale i takie, które sprawiają, że, że nie możecie się całkowicie na siebie zdecydować. Więc tutaj pytanie, czy czujesz, że utknęliście w martwym punkcie, w którym brakuje jasnej komunikacji, emocjonalnej otwartości? Czy masz wrażenie, że ktoś w tej relacji, ty lub ta druga osoba, stara się unikać konfrontacji i odkłada ważne rozmowy na później? No, dwójka mieczy sugeruje, że aby ruszyć naprzód, potrzeba jest szczera rozmowa i podjęcie decyzji, które być może są trudne, ale konieczne. Tutaj dosyć taki przekaz początkowy, nieciekawy, natomiast warto, warto zostać do końca, ponieważ może pojawić się tam jakieś uwolnienie albo jakaś ważna rada. A tymczasem, jeżeli chciałabyś dowiedzieć się więcej, czy też yy, chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat swojej relacji, na temat intencji swojego człowieka, albo żeby łatwiej podjąć jakąś decyzję, to zapraszam na czytanie prywatne na stronie duchowy kierunek kropka p l. Możesz znaleźć wszystkie moje rozkłady, także zapraszam serdecznie. A tymczasem przejdźmy już do drugiej części rozkładu.
do kolejnych e, trzech pozycji, czyli pozycji szóstej, e, przepraszam, czwartej, piątej oraz szóstej. Nie od tej strony chciałem zacząć. E, I pokazują nam się ciekawe karty, natomiast no, takie karty, które można powiedzieć są neutralne albo raczej mieszają się dosyć mocno. Natomiast zacznijmy od dwóch pentakli na pozycji czwartej, które to mówią nam o, o sile tej relacji. I tutaj dwa pentakle wskazują na zdolność do balansowania między różnymi aspektami waszego związku, taka, taka umiejętność dostosowania się do zmian i pewnego rodzaju elastycz-, elastyczność. To oznacza, że wasza relacja mimo trudności potrafi funkcjonować w dynamicznych warunkach. Być może nie wszystko jest stabilne, ale istnieje zdolność do utrzymania równowagi nawet w chaotycznych sytuacjach. Więc karta ta sugeruje, że macie zdolność do kompromisów, co jest istotnym fundamentem tak naprawdę każdej relacji. Możliwe, że potraficie dostosować się do siebie, znaleźć wspólny język, nawet jeśli czasem pojawiają się trudności. Dwójka denarów może także wskazywać, że choć relacja jest wymagająca, to mimo wszystko każdy, każdy z was stara się znaleźć na nią czas i miejsce w swoim życiu. Natomiast tutaj faktycznie po tych pierwszych oznakach tych problemów wskazałbym raczej na to, że tutaj ktoś balansuje z was pomiędzy takim właśnie obowiązkiem, różnymi innymi rzeczami, ale też balansuje pomiędzy takim utrzymaniem kontaktu, ale zarazem nie dawaniem z siebie za dużo. Więc to jest czytanie głównie dla tych, którzy faktycznie mają jakiś zgrzyt w relacjach, mają zgrzyt w relacjach, który ciężko jest rozwiązać. Także tutaj faktycznie pod koniec pojawią się jakieś rady dla tych osób i dla tych relacji. Także, także to powinno być tutaj takim no, głównym, główną cechą przewodnią. I mamy, mamy na, następną kartę wieżę, do której chciałbym już przejść, ponieważ pozycja piąta to jest właśnie słabość relacji i tutaj wieża wskazuje na dosyć silne napięcia, pewne nieoczekiwane zmiany i uczucie destabilizacji. To, to, to jest znak, że fundament, na którym opiera się ta relacja, może być kruchy albo w pewien sposób został naruszony przez ostatnie dni, na przykład przez ostatnie tygodnie, właśnie dlatego, że ta relacja zaczęła się troszkę pogarszać. Natomiast wieża to nie jest typowo negatywny znak. Ona często oznacza, że zburzone zostaną te rzeczy, które zwyczajnie nie trzymają się dobrze kupy, nie trzymają się fundamentów i zostanie tylko to, co jest najważniejsze. Pytanie tylko, co, co jest tym najważniejszą rzeczą, co ma te silne fundamenty.
Wieża symbolizuje dosyć radykalne prze-, przeobrażenia i czasem oznacza, że pewna iluzja, na których opierała się ta relacja, może runąć. Możliwe, że związek ten funkcjonuje na pewnych założeniach, które nie są e, prawdziwe lub trwa jedynie dzięki unikaniu konfrontacji z rzeczywistością, co zresztą potwierdzałaby dwójka mieczy w pozycji tej wspólnej energii. Więc jeśli do tej pory unikaliście trudnych rozmów lub wypieraliście pewne prawdy, wieża sugeruje, że takie podejście nie jest dłużej możliwe i coś w tej relacji musi zostać całkowicie przebudowane albo zniszczone, aby można było iść naprzód. Więc yy, karta ta może wskazywać na takie silne emocjonalne burze, pe-, pewne nagłe wybuchy, kłótnie lub uczucia, że coś między wami jest niestabilne i może w każdej chwili się zawalić. Może to być związek pełen pasji, ale i napięcia, które prowadzi do, do konfliktów po prostu. No i to jest, to jest całkiem, całkiem taki no nieciekawy obraz. Natomiast tutaj nie powiedziałbym, że to jest typowo negatywne czytanie. Jest to po prostu takie ostrzeżenie i szczególnie dla tych, którzy są właśnie w związkach konfliktowych, których jest napięcie. Tutaj warto będzie się zastanowić, czy dalej macie takie same plany, że tak powiem. Czy macie takie same e, gdzieś tam oczekiwania od tej relacji. Bo mam wrażenie, że w pewnym momencie waszej relacji te oczekiwania się rozjechały i to sprawia, że teraz trwacie w tej relacji właśnie ze względu na ten strach przed zmianą, ale jednocześnie no już dawno nie, nie umiecie, czy też nie możecie się zaspokoić, bo każdy pragnie czegoś innego i to sprawia, że zwyczajnie no nie działa to dobrze. Karta, pozycja szósta, Hierofant, jako lekcja karmiczna wskazuje, że ten związek ma nauczyć was ważnych wartości związanych z lojalnością, zobowiązaniem i duchowym wzrostem. Może to być relacja, która pojawiła się w tobie, w twoim życiu, aby pomóc ci zrozumieć, czym jest prawdziwe zaangażowanie, odpowiedzialność oraz budowanie stabilnych, długoterminowych więzi. Hierofant często symbolizuje tradycję, normy społeczne i struktury, które kształtują nasz sposób myślenia o związkach. Może to sugerować, że jednym z karmicznych wyzwań tej relacji jest pogodzenie waszych indywidualnych pragnień z tym, czego powinno się oczekiwać od związku. Może być tak, że jedno z was odczuwa presję dostosowania się do pewnych oczekiwań, na przykład y, społeczeństwa, rodziny czy wcześniejszych przekonań na temat miłości i relacji. Karta ta może też wskazywać, że w tym związku ważne jest znalezienie nauczyciela, kogoś, kto pomoże wam zrozumieć głębszy sens tej więzi. To jest ciekawa sprawa, dlatego że tutaj mamy już ewidentną wskazówkę na temat jakiejś tam potencjalnej terapii dla związków. No nie wiem, na, na ile ta terapia może coś dać, bo jeżeli to jest związek krótki, jakiś trwający dopiero chwilę, to takie terapie raczej no, bez sensu są moim zdaniem, no bo Jeżeli krótko trwa ta relacja, no to po prostu widocznie nie dobraliście się zbyt dobrze. Natomiast jeżeli już jakiś czas trwa i czujecie, że możecie jeszcze o siebie powalczyć, e, czujecie to dalej tam taką iskrę, ale nie dogadujecie się, to może faktycznie tutaj terapia będzie fajną opcją e, dla takich, dla takich relacji. Natomiast to, co przede wszystkim, to jest faktycznie to, to jest ta lekcja, o której powiedziałem, czyli lekcja taka odpowiedzialności, czyli wejście w związek to jest takie bardzo, bardzo odpowiedzialna sprawa. To jest relacja między dwoma ludźmi, więc warto brać to odpowiedzialnie, poważnie i któryś z was mogło tego zbyt odpowiedzialnie nie wziąć, tak bym to odczytywał. I tutaj właśnie z tego powodu może pojawić się problem, bo zwyczajnie teraz, kiedy przychodzi czas, w którym już może na przykład rozmyśliliście się, czy też minęło takie pierwsze zauroczenie, to może się pojawić właśnie problem z tym, że te wasze uczucia, te wasze oczekiwania nie są zbyt dobrze zaspokojone nawzajem i to sprawia kłótnię i tak naprawdę wychodzi z tego coś, czego tak naprawdę, no w sensie lepiej by wam się żyło obu samemu niż w tym związku, który miał dawać szczęście, no bo jednak gdyby, gdyby te związki nie dawały jakiegoś tam szczęścia, czy też bezpieczeństwa poczucia, no to raczej nikt by w nie nie wchodził, a tak to tutaj mamy sytuację gorszą niż przed, a, a gdzieś tam potencjalnie sami się na to decydowaliście. Także, kurczę, mam wrażenie, że tutaj taka właśnie lekcja odpowiedzialności, lekcja taka karmiczna lekcja, no właśnie tego bycia odpowiedzialnym i wchodzenia w takie poważne i takie no związki, które są przemyślane. To jest taka lekcja tutaj od, od Hierofanta. I wchodzimy na trzecią część tego czytania, czyli karty siedem, osiem, dziewięć. Można powiedzieć już bardziej właśnie odnośnie przyszłości, odnośnie też rady dla ciebie. No i mamy na początek czwórkę buław na pozycji siódmej, opisującą przyszłość relacji w najbliższym czasie. I to jest bardzo pozytywny znak. Wskazuje na moment stabilności, radości i świętowania. To może oznaczać, że mimo wcześniejszych trudności w waszej relacji pojawi się harmonia i taka możliwość wspólnego cieszenia się chwilą. Jeśli w ostatnim czasie było dużo napięć, to czwórka buław sugeruje, że znajdziecie przestrzeń do odprężenia i odbudowania więzi. Karta ta często symbolizuje wspólne spędzanie czasu w ciepłej, przyjaznej atmosferze. Być może czeka Was ważna rozmowa, która pozwoli na chwilowe uspokojenie emocji i docenienie tego, co Was łączy. Może także wskazywać na spotkanie w gronie przyjaciół lub rodziny, które, które te spotkania, które wpłyną na Was pozytywnie.
No, czasami tak jest, że rodzina gdzieś tam może doradzić i powiedzieć, że no słuchaj, macie teraz ciężko, ale wiesz, tutaj było fajnie, spędzaliście super czas i gdzieś tam to nastawienie się trochę zmieni, trochę bardziej będziecie pozytywnie na siebie nastawieni i dzięki temu te potencjalne kłótnie, które teraz są, mogą zniknąć. No tutaj oczywiście zależy od też tego, jak ta relacja wygląda, bo, bo też to zawsze tak jak powtarzam, ta interpretacja jest dosyć ogólna, dlatego też te czytania prywatne są fajniejsze pod tym względem, że tam możecie opisać tę sytuację swoją i dzięki temu ja mogę to interpretować w waszym kontekście bardziej, bo no, karty są jednoznaczne, karty mówią nam wszystko, natomiast ja muszę też wiedzieć, w jakim kontekście interpretować tą <laughs> sytuację, więc też no, to wtedy się łatwiej interpretuje zwyczajnie. Pozycja ósma, As kielichów, tak naprawdę już kończąc, kończąc powoli ten przekaz, As kielichów w pozycji prostej jako karta opisująca dalszą przyszłość, czyli już te kolejne kroki po tej chwilowej radości, która będzie w tej najbliższej przyszłości. To jest sygnał znów emocjonalnego odrodzenia, otwarcia serca i możliwości rozpoczęcia czegoś na nowo. Być może w tej relacji pojawi się nowa fala uczuć, świeży początek lub głębsze zrozumienie tego, co was łączy. To jest karta w, w, to jest karta miłości w najczystszej postaci, takiej bezwarunkowej, głębokiej, płynącej z, prosto z serca. Może oznaczać, że w przyszłości ta relacja będzie miała szansę na prawdziwe, emocjonalne spełnienie. Więc jeżeli zastanawiasz się, czy warto iść w tę relację, myślę, że jak najbardziej, dlatego że tutaj przyszłość jest bardzo obiecująca. Szczególnie jeżeli ten człowiek już wykazuje jakieś tam e, takie sygnały, takie wskazówki, że on będzie chciał o tym myśleć długoterminowo i patrzeć na to bardziej właśnie tak z takim poważnym, e, odpowiedzialnym podejściem. Natomiast też ważna sprawa, As kielichów nie oznacza automatycznie, że związek przetrwa. To jest raczej karta, która mówi o emocjach i ich potencjale. Może się okazać, że niezależnie od ostatecznej decyzji dotyczącej tej relacji, ty lub ta osoba doświadczycie głębokiego uzdrowienia emocjonalnego, które pomoże wam zrozumieć, czego naprawdę chcecie od miłości i od siebie nawzajem. To jest też taki ważny aspekt, który, który warto wspomnieć. No i na koniec pozycja dziewiąta, czyli trójka kielichów. W pozycji prostej jako karta odpowiadająca na kluczowe pytanie, czyli czy jesteście sobie przeznaczeni. To jest karta, która wskazuje na relację pełną radości, przyjaźni i emocjonalnej bliskości, ale niekoniecznie na przeznaczenie w sensie głębokich, karmicznych miłości na całe życie. To jest ciekawa sprawa, dlatego że tutaj faktycznie ta radość, która się pojawiła, może oznaczać bardziej radość związaną z tą relacją, ale nie do końca jako związek. Możliwe, że jako przyjaciele, jako jakaś taka relacja partnerska, bardzo bliska, ale nie jako przyjaciele. Tutaj mm, ciężko mi powiedzieć, czy to będzie typowa relacja miłosna. Y, Możliwe, że wasza relacja opiera się na silnej więzi i przyjaźni i wspólnych pozytywnych doświadczeniach. Możecie mieć wspaniałą chemię, dobrze się ze sobą bawić, ale ta karta nie mówi jednoznacznie o związku opartym na głębokim duchowym przeznaczeniu. Może to sugerować, że niezależnie od tego, jak potoczą się wasze drogi, pozostanie między wami ciepło, wzajemny szacunek i pozytywne wspomnienia, ale nie będzie to nic na takiego typowo miłosnego. Tak bym to zinterpretował. No i myślę, że tyle. Czytanie, które jak widzisz, całkiem fajnie tutaj się nam zakończyło. Mimo wszystko pozytywnie, chociaż jeżeli chciałabyś w związku, to tutaj trzeba będzie powalczyć, bo no te połączenie jest między wami, ale no nie wiem, czy do końca takie typowo miłosne. Także to tyle. Przypominam, że na duchowy kierunek kropka p l możesz zakupić czytanie prywatne, a tymczasem oczywiście dziękuję Ci za odsłuch, no i oczywiście wspaniałego dnia, pięknej pogody, ponieważ idzie wiosna, także też będzie pobudzenie się natury. Myślę, że też obudzenie się takie naszych organizmów. Myślę, że będzie coraz to lepiej. Będziemy też więcej słońca oczywiście sprawia, że no raczej każdy gdzieś tam chyba jest, wiem, bardziej taki wesoły, energiczniejszy, bo jednak to słońce jest nam potrzebne do życia. Także życzę Ci dużo, dużo, dużo pięknej pogody i, i dużo zdrowia. Do usłyszenia. Hej!